Witam serdecznie, widownio.
Dzień dobry.
Ze mną jest Jakub yy, Krusenhausenwagen Maus.
Dzień dobry.
Jak i również Beatka.
Tak.
Beatka, przywitaj się. Z nami jest również pan Żyd, ale pan Żyd jest niemy. O.
Byłem, byłem niemy, ale dzisiaj byłem u lekarza, jest wszystko dobrze.
No, wszystko git w takim razie.
Cieszymy się, cieszymy się.
Ja się również cieszę. Dzisiaj przychodzimy do was, widownio, z wywiadem. Wywiad z Beatką. Tak dokładnie. Yy, tak, czwarty i albo ostatni.
Czwarty i ostatni. Piąty i ostatni.
Nie, czwarty.
Piąty. Piąty.
Yy,
Czwarty?
Beatka ma kebaba. Cięcie.
Wow!
Yy, witamy, witamy po cięciu.
Ale to była przerwa.
Yy, Beatka najedzona kebabem.
Tak.
Tak. Tak. Możemy zaczynać.
Smacznego.
Yy, Klusen, dam ci tę możliwość, możesz zacząć pierwszym pytaniem.
Dziękuję, dziękuję bardzo. No. A więc, pani Beo- Beatko. Tak? Pani Bea, pani ma Beata na imię, tak? Pan, pani, no nie wiem, no ja też nie wiem.
Nie.
No i, ale tego nie potrzebuję.
Mam dużo To jest skomplikowane, to jest historia na inny dzień.
Tego rozumiem, rozumiem. Nie będę wchodził w szczegóły dzisiaj. Dzisiaj mamy pytania odnośnie pana zdumiewającej roli w, w dziele pana Radka. Tak. No. A więc przejdźmy do pytań. Pierwsze pytanie, które tutaj wymyśliłem. Co sądzi pan o twórczości pana Radka? Co, tam, co pan myśli o tym całym uniwersum, w którym pan, pan gra?
Tak jak ja to lubię nazywać Radką Universe.
Mhm.
To jest, to jest, to jest dobre uniwersum, ponieważ można zobaczyć pełno różnych śmiesznych przygód, śmiesznych osoby. Raz widziałem Goku.
U.
No, to prawda, to prawda, ja również widziałem.
Więc,
Yy,
więc naprawdę fan jest. Jest, jest to
droga widownio, chciałem wspomnieć również, że za nami jest Wiktor, tak? Wiktor, yy, który też uczestniczy w serialu Radka.
Tak.
I panie życie, proszę się kurwa uspokoić. Bo mnie już... Mnie już...
Mi
Ja pierdolca już zostaję. Nie wiem jak, jak ty, Klusen.
przytakiwał ci.
Yy,
Nie no, mi tak.
no, no.
trochę cringe, bo jest Żydem, ale mi nie przeszkadza osobiście.
Tak, tak. Odkąd...
Yy, pozwól, pozwól. Okej. Co ty kurwa robisz? Yy, pozwól, Klusen, że teraz ja zadam pytanie.
O, oczywiście, oczywiście.
Yy, Dawidzie, czy tam Beatko. No właśnie. Skąd się wzięło Beata?
A, więc taka prawda. Oglądaliście kiedyś film Tenet?
Nie.
Nie.
No ja też nie.
U.
Ale w Fight Clubie taki gościu, główna nasza postać, narrator inaczej nazywany, ma kilka swoich osobowości.
O.
To, co moja osoba też przedstawia w tej serii, jest w podobnym, w podobnym stylu.
A właśnie z którą osobowością teraz rozmawiamy? Kim, kim pan jest? Kim? Z kim pan, z kim rozmawiamy?
Dawidem czy Beatą?
Właśnie.
A może Chińczykiem?
O, to też może być.
Teraz, teraz to jest postać, którą widzowie jeszcze nie poznali.
Uuu, foreshadowing.
Mhm.
Jak ostatnio.
No dokładnie, ostatnio o tym wspomniałeś, Klusen.
Foreshadowing.
Tak, tak, dokładnie.
No tak.
Foreshadowing.
Mm.
I z nas wszystkich bym powiedział, że ja jest najbardziej ogarnięty, ale każdy, wiesz, to jest... Każdy ma swoje inne plusy. Na przykład... Kurwa, zapomniałem jej imienia.
Nie ma problemu. Na pewno przejdziemy jeszcze do tego pytania.
Tak.
Pani Beatka.
A, pani Beatka na przykład jest dobra w załucaniu mężczyzn. Pan Chińczyk zna się na starożytnych dia- dialektach. Jest mistrzem kung fu.
To tak jak pan Żyd.
No.
Dokładnie.
Zga- Zgadza się, zgadza się.
Dawid... Dawid jest dobry.
To może jakaś rodzina może. To, pa, to pana wujek tutaj? To pana wujek jest?
Nie wiem, to będzie pytanie do pana Chińczyka.
U?
Mhm. To co, Klusen, masz jeszcze jakieś pytanie ciekawe?
Nie no, o, oczywiście, oczywiście, no ale myślałem, że ty byś chciał jeszcze jakieś zadać, ale...
No, pozwolę ci, tak? Pozwolę ci.
Dobrze, dobrze. Y... Czy myślał pan kiedyś nad operacją powiek?
Przejdziemy dalej.
Rozumiem. <laughs> Okej. Dobrze. Y... Y... Jeszcze raz sięgnę po temat osobowości, bo tutaj y, to jest najbardziej rozwinięta część pana postaci. Y... Gdzie idą te osobowości, gdy pan bierze kontrolę? Gdzie, gdzie one są szufladkowane? Gdzie one właśnie, gdzie one podróżują?
Sam do końca nie wiem. To jest zbyt skomplikowane. Na przykład jak, jak pan Chińczyk jest pod wpływem ciała, to ja osobiście widzę, co, co on robi, ale nie wiem, czy oni widzą to, co ja robię, jak ja mam kontrolę. Ale zgaduję, że pewnie tak. Pewnie jakby... To jest jak oglądanie filmiku na YouTubie.
Mhm.
Druzgotający.
Straszne. Straszne. Prawda.
Mrozi krew w żyłach. Po prostu brakuje, brakuje mi mowy.
No ja...
A, chwila, Chińczyk do mnie mówi. No dobra.
Pan się za ucho nie trzyma, bo mnie to <laughs> irytuje, jak pan się za ucho trzyma. Ja zaraz podejdę, przejdę się, za ten kurde przełącznik złapię pana, tak? Tam kliknę.
Proszę dać chwilę, rozmawiam przez ten, przez ucho.
Dobrze.
Czy, czy to jest
Dobra.
Dobrze.
pana siedziba, pani Beatko?
Hmm?
No widzisz, jaka to jest kultura? Tylko widzisz?
No właśnie, nie wiem, dwa zjeby.
Ja już... Ja już...
To się trzymają za ucho.
Ja mówiłem, jak w ostatnich odcinkach, przyklej ich ręce do kolan. Przyklej ich ręce do kolan i będzie spokój.
Tak.
Nie, pani Beatka mnie się po prostu coś pytała, ale, ale już jest dobrze.
A plusem, coś, co się tobie stało?
To? <clears throat> To było moje życzenie do Mikołaja, które spełniło się wczoraj na ostatnim odcinku w wywiadzie.
Ojeju.
Jestem <laughs> bardzo szczęśliwy.
Jest dokładnie piętnastego października.
No moje, dla mnie święta są teraz.
Aha, okej.
Dobrze, dobrze. Pan ma pytanie jakieś, czy mogę ostatnie moje zadać, bo już...
Okay. Możesz, możesz.
Już... Dobrze, bo już mnie kurde tutaj z równowagi kurde wszyscy chcą wyprowadzić. No. Czy pana pojebało? Ale w takim sensie, yy, nie takim, że ja pana nie obrażam oczywiście.
No trochę.
Ja pa... Broń Boże, ja pana nie obrażam. Ja tutaj pytam pod względem, yy, no wiadomo jak postać pana, pana tutaj, yy, pani Beatki tutaj jest yy, zbudowana oczywiście. I czy pan jakieś yy, przedsięwzięcia wziął wcześniej, by tak dobrze wczuć się w, w postać takiego psychola?
No wydaje mi się, że to jest w genach. Ja po prostu...
Chińczyk.
Jak, jak, jakoś tak, jakoś tak.
Kto teraz mówi? Kto, kto teraz mówi?
A chwila.
Chińczyk? Okej, to chyba Dawid był wtedy.
No, pan Chińczyk powiedział, że on jakoś tak... Nawet nie pamięta, kiedy się nauczył chińskiego. Na pewno nie jest z Chin, ale to było przez wypadek w dziewięćdziesiątym dziewiątym.
Pan <laughs> dobrze tam się pan czuje? Pan utknął chyba. A dobrze. Dobrze już. Okej, zostałem sam. Znowu. A nie, a nie, pan jest. Pan, dzień dobry, dzień dobry. No dobrze. Bo mi jedzenie stygnie, panowie. Ja już tutaj do konkluzji tego odcinka chciałem przejść. Wiktor, coś powiesz? Tak mi chuchasz na kark, aż mi zimno się robi.
Nie, nie, rozmawiałem wcześniej z Wiktorem. Wiktor mówi, że dzisiaj prowadzi tylko nadzór. Nadzór dzisiaj tylko prowadzi.
Aha, aha. No dobrze, nie wiem. No ja nie mam już pytań, tam prowadzący uciekł. No jedzenie mi stygnie. Ja bym skończył już. Ja bym już skończył. Pan ma coś może do powiedzenia?
Nie.
Od siebie?
Ja, ja, ja bym właśnie ten, do Beatki właśnie, co, na co ona myśli właśnie. E, o poprzednim odcinku, ostatniej sceny.
Wydaje mi się, że poprzedni odcinek wyszedł bardzo dobrze oraz da widzom taki przedsmak, co czeka, czeka nas w tej czteroodcinkowej serii, ponieważ szykuje się bardzo ciekawie i
Jak nie? Co pan macha tą głową? Ja widziałem. Będzie ciekawie. Na pewno.
będzie bardzo ciekawie i spodziewam się, że Po prostu będzie coraz lepiej i że będę mógł wejść głęboko w tą postać, tak jak każdy tutaj będzie się starał.
No tak. No ja mam nadzieję, że
No i to jest prawidłowa odpowiedź.
Dobra, kurwa, kończymy to.
pan się chyba zakrztu... Pan się chyba zakrztusił. Pan się zakrztusił chyba.
Kończymy. Koniec, kurwa, bo to się robi coraz gorzej. Nara wszystkim.
Wiktor, Wiktor się podjarał.
<laughs>
Nigdy więcej się nie zobaczymy na tym kanale. Do widzenia.